Otrzymuję ostatnio bardzo dużo pytań w sprawie możliwości zamieszkania w Szwajcarii. Szwajcaria nie jest tania, ale znajduje swoich zwolenników z dwóch powodów. Nie ma tam podatku od zysków kapitałowych, a dodatkowo można skorzystać z opodatkowania podatkiem ryczałtowym, tak zwanym lump sum. Z niektórymi z Was doszliśmy do wniosku, że jest to dobre miejsce, aby w nim zamieszkać, jeśli w Polsce założyłeś czy założyłaś fundację prywatną. Cześć! Jeśli zastanawiasz się, jak bezpiecznie przeprowadzić się za granicę, to jesteś we właściwym miejscu. Od początku tego roku prawie pięćset osób zwróciło się do mnie o pomoc w przeprowadzce lub przeniesieniu biznesu za granicę. Na moim kanale Wealth Advisory Anna Maria Panasiuk dowiesz się, jak przygotować się do takiego procesu, na co uważać, jak uniknąć niepotrzebnych kosztów takiej przeprowadzki. Zasubskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco. Przypomnijmy sobie zatem, jak wygląda ulga podatkowa w Szwajcarii, czyli podatek ryczałtowy lump sum. Rozmawialiśmy o tym mniej więcej rok temu. Jeśli przyjeżdżasz do Szwajcarii, możesz nabyć rezydencję podatkową już po dziewięćdziesięciu dniach. Z reżimu lump sum możesz skorzystać wyłącznie wtedy, gdy wcześniej nie byłeś rezydentem Szwajcarii lub po co najmniej dziesięcioletniej nieobecności w kraju oraz jeśli przez te dziesięć lat nie podejmowałeś zatrudnienia w Szwajcarii. Prawo do zryczałtowanego opodatkowania wygasa, gdy podejmiesz pracę w Szwajcarii. Jest to niezmiernie ważne kryterium, gdyż dotyczy obojga małżonków. Jak to powiedział ostatnio mój klient, musisz mieć świadomość, że korzystając z systemu lump sum w Szwajcarii będziesz mógł co prawda pić przez cały dzień różowe wino, ale nie będzie tobie wolno podjąć tam pracy. Prawo do zryczałtowanego opodatkowania możesz utracić również, jeśli uzyskasz obywatelstwo szwajcarskie. Po podjęciu decyzji o przejściu na zwykłe opodatkowanie nie można wrócić do opodatkowania ryczałtowego. Jak liczy się podatek ryczałtowy w Szwajcarii? Szacowanie podatku ryczałtowego dokonujesz w rozmowach z lokalnym urzędem skarbowym. Ma to postać negocjacji, w których pomagają lokalni agenci. Istnieją ustalone prawnie minima, które wyznaczają poziom tego podatku. Jest on uzależniony od Twojego statusu majątkowego czy rodzinnego. Na jego wysokość ma wpływ na przykład nieruchomość, jaką wynajmujesz w Szwajcarii, bo nie może on być niższy niż siedmiokrotność rocznej wartości najmu domu, którym zamieszkujesz. Poszczególne kantony corocznie publikują minimalną podstawę opodatkowania podatkiem dochodowym, która jest również miernikiem dla płaconego ryczałtu. Na przykład w Ticino minimalna podstawa opodatkowania wynosi obecnie czterysta tysięcy franków. Taka minimalna podstawa obejmuje zarówno podatnika, jego małżonka, a także dzieci poniżej osiemnastego roku życia. Na bazie tak ustalonej podstawy ustala się kwotę podatku za dany rok podatkowy.
Inaczej niż we Włoszech. Tam jest jedna kwota podatku dla ciebie i dla członków rodziny. Tutaj jest jedna dla całej rodziny. I zarówno mąż, jak i żona muszą być opodatkowani w ten sam sposób, gdyż małżonków traktuje się jak jednego podatnika w Szwajcarii. A skąd ta kwota? Opodatkowanie ryczałtowe w Szwajcarii opiera się na kosztach utrzymania ponoszonych przez ciebie oraz przez wszystkie osoby będące na twoim utrzymaniu i mieszkające w Szwajcarii. Czyli bierze się pod uwagę wszystkie hipotetyczne koszty życia, niezależnie od tego, czy zostały one poniesione w Szwajcarii, czy za granicą. I to one są traktowane jako podstawa do opodatkowania podatkiem dochodowym, już według normalnych stawek. W praktyce zamiast kosztów utrzymania kwota ryczałtu jest negocjowana na podstawie dochodu i majątku. Wynegocjowana kwota ryczałtu stanowi podstawę opodatkowania dla celów zarówno dochodowych, jak i majątkowych na poziomie i federalnym, i kantonalnym, i gminnym. Jeśli wynegocjowana kwota jest niższa niż minimalna kwota określona przez prawo, to jest ona automatycznie dostosowana do tej wyższej. Reasumując, aby oszacować wysokość Twojego podatku w Szwajcarii, musisz mieć następujące kwoty. Minimalną kwotę ryczałtu ustaloną przez prawo konkretnego kantonu, na przykładzie Ticino jest to czterysta tysięcy franków, kwotę równą siedmiokrotności wartości czynszu domu lub mieszkania, w którym mieszkasz, a po trzecie wynegocjowaną kwotę ryczałtu, która odzwierciedla Twoje koszty utrzymania. I najwyższa kwota z tych trzech kwot będzie brana pod uwagę jako podstawa opodatkowania podatkiem dochodowym i tutaj już nie przysługują Tobie żadne odliczenia. Urząd Skarbowy w Szwajcarii jeszcze weryfikuje, czy taka kwota będzie rzeczywiście opodatkowana podatkiem ryczałtowym. Sprawdza w tym celu dochody, jakie pozyskujesz w Szwajcarii, bo może podatek ryczałtowy nie być niższy, aniżeli podatek należny od normalnych zasadach od dochodów uzyskiwanych w Szwajcarii. Jeśli ten test zdałeś, to wiesz już, jaki podatek będziesz płacił. I tutaj uwaga, czasami zapominamy, przeprowadzając się do Szwajcarii, że tam są już nasze pieniądze. One mogą mieć wpływ na wartość aktywów i wartość dochodów uzyskiwanych w Szwajcarii. Kiedy przydaje się rezydencja w Szwajcarii? Wtedy, kiedy szukasz ochrony dla siebie i twoich aktywów ze względu na ryzyka geopolityczne, a nie jesteś jeszcze zdecydowany, gdzie chcesz zamieszkać. System edukacji, opieki medycznej w Szwajcarii jest bardzo wysoki. Szwajcaria nie weryfikuje, gdzie faktycznie przebywasz. Ważne jest, abyś w innym kraju nie przebywał na tyle, byś pozyskał tam kolejną rezydencję podatkową. Szwajcaria może się również sprawdzić dla osób, które noszą się z myślą założenia Polskiej Fundacji Rodzinnej, ale prawdopodobnie nie będą chciały mieszkać docelowo w Polsce. Regulacje wielu krajów powodują bardzo wysoki podatek od dochodów wypłacanych z fundacji rodzinnej. Szwajcarii, jeśli dobrze poukładasz swoje sprawy, jesteś w stanie tym odpowiednio zarządzić.
To tyle na dziś. Zapraszam Was na kolejny odcinek już niebawem.